Problemem wielu startupów nie jest wcale stworzenie produktu, nie jest zbudowanie zespołu, tylko bardzo często jest to sprzedaż i budowanie trakcji.
E, ogólnie, jeżeli chodzi o sprzedaż, e, zajmuję się tym od dwudziestu lat. Przede wszystkim sprzedaż jest piękna. Sam proces sprzedażowy na przestrzeni ostatnich lat zmienił się bardzo ze względu na digitalizację wszystkich, wszystkich aspektów. E, mamy dostęp do narzędzi, mamy dostęp do automatyzacji wielu treści. E, klient ma bardzo um, ułatwioną, um, bardzo ułatwiony proces walidacji tego, co mówimy do tego klienta. Poza tym bardzo łatwo jest porównać produkt czy usługę z innymi produktami czy usługami, e, które są dostępne czy w danym rejonie, czy już tak jak dzisiaj, no jakby geograficzna lokalizacja sklepu czy miejsca sprzedaży nie gra roli, ponieważ można kupić coś w dowolnym miejscu na ziemi i dostać to dostarczone do siebie do domu.
Wszystkim zarządzanie czasem pracy pozwala zmierzyć dokładnie ten czas, zrealizować moje ulubione powiedzenie, że jeśli nie jesteś w stanie czegoś zmierzyć, nie jesteś też w stanie tego poprawić. Dlatego właśnie sprzedawcy bardzo lubią nasze narzędzie, żeby móc zrealizować swoje faktyczne plany.
Z perspektywy mojej wdrożeniowej najistotniejszym elementem jest spięcie tej logistyki. Z różnych względów jest to dosyć kłopotliwe, no ale to są takie wyzwania, z którymi należy się mierzyć.
Z perspektywy biznesowej najważniejsze jest zabezpieczenie odpowiedniego stoku i produktów, które są potrzebne na danym rynku i które odpowiadają profilowi klientów, oraz zabezpieczenie odpowiednich form dostawy i płatności.
Jeżeli chodzi o sprzedaż, myślę, że no jest bardzo ważna przede wszystkim ten pierwszy punkt styku klienta z marką, czyli jakby ta część marketingowa jest niesamowicie ważna w procesie budowania relacji z klientami. Są badania, które wskazują na to, że żeby doszło do finalizacji zakupów, finalizacji transakcji, klient musi się minimum siedem razy spotkać z marką, żeby od niej kupić.
Mogę powiedzieć, co jest największym niebezpieczeństwem. Największym niebezpieczeństwem jest podchodzenie do sprzedaży w sposób tylko intuicyjny, bez realnego weryfikowania wyników, dlatego mierzenie czasu pracy poświęcanego na ofertowanie czy sprzedaż jest szalenie istotne w kontekście sprawdzania, czy coś faktycznie jest efektywne, czy nie.
Przede wszystkim nie należy się podłamywać od razu, trzeba realizować założone swoje cele, no i przejść do przodu twardo i tyle.
I tak naprawdę to, że e-commerce jest oparty na technologii, więc jeśli nie zrobimy sobie odpowiedniego backgroundu, to to nie, sprzedaż nie ma szans powodzenia.
Moim zdaniem kluczowe jest to, żeby wbić sobie do głowy, że nie cena już jest miernikiem wartości, że to nie cena kreuje potrzebę, tylko to, co możemy zrobić, żeby ta cena była właściwa. A właściwa rozumiem przez to, jaką marżę powinna być, jaka marża jest nam potrzebna i jak tą marżą manewrować w stosunku do tego, co się dzieje na rynku, jak się zmieniają trendy, sezonowość, kolekcje produktów, czy to, jak się zmienia ta cena u naszej konkurencji, czy też nie konkurencji, i dostosowywać tak pricing, aby wydobywać z tego jak najlepszą marżę i dzięki temu lepszy zysk dla, dla naszej firmy.
Sztuczna inteligencja i w ogóle A I na pewno może pozytywnie wpływać na sam proces sprzedaży i na efektywność sprzedaży. Natomiast tak jak wspominałam na swojej prezentacji, wdrażając jakiekolwiek narzędzia, czy to A I, czy jakiekolwiek inne, najważniejsze jest, aby pamiętać o tym, kim jest nasz klient, po co wykorzystujemy to narzędzie i tak naprawdę na czym chcemy wygenerować tą wartość. Więc ja ze swojej strony bardzo mocno wierzę w to, że A I znowu wnosi nam kolejny zestaw narzędzi, z których możemy korzystać, aby móc to robić. Natomiast pamiętajmy o tym, po co to robimy, żeby robić to mądrze.
Finalnie komunikacja już potem w procesie takim bezpośredniej sprzedaży jest bardzo, bardzo ważna. Żyjemy w dobie, gdzie brakuje nam takiego autentycznego języka. Szukamy takiej, można powiedzieć, chropowatości świata. Dlatego wydaje mi się, że przede wszystkim, żeby wybić się ze, ze swoją marką w dobie tego przeładowania informacyjnego, kluczowe jest pokazanie tej takiej prawdziwej wartości i autentycznego wizerunku firmy, nie tylko okraszonego pięknymi sloganami, tylko faktycznie dawać tą wartość klientowi.
Co sprawia, że proces sprzedażowy jest efektywny? Ja bym powiedział, że bazowanie na danych, policzalność tak naprawdę rzeczy i stworzenie procesu, który jest jak najbardziej kuloodporny. I właśnie w tym się specjalizujemy, w tym doradzamy naszym klientom, pomagamy opierać się na danych.
Więc du- dużą przewagą będzie to, gdy działy między sobą będą współpracować, jak sprzedaż, marketing, obsługa klienta. Więc w tym widzę największą siłę i wartość, ponieważ dane, które możemy dawać, a wiemy też, że tych danych jest mnóstwo, to ich analiza poprzez wspólna analiza przez takie działy powoduje to, że każdy może ich wykorzystać w odpowiedni sposób w swoich zadaniach.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o sam proces sprzedaży, to jakby no, kluczem zostaną nadal trzy główne rzeczy, tak? Czyli kim jest nasz klient, jaki rozwiązujemy problem i to, jaki jest trend i który obserwujemy, to to, że mamy bardzo dużo powtarzalnych czynności w procesach sprzedażowych, które możemy zrobić efektywniej i dzięki temu będziemy mogli więcej czasu spędzać z naszymi klientami, żeby móc z nimi rozmawiać, ponieważ to tak naprawdę tam generujemy wartość. Więc wydaje mi się, że te kolejne lata będą się skupiały mocno na tym, aby jak najbardziej wszystkie kwestie, które nie musimy robić, bo są powtarzalne, które dają nam dodatkową wiedzę o kliencie, które pozwalają nam lepiej tego klienta rozumieć, będziemy mogli skracać dzięki tym narzędziom, a dzięki temu skupić się na tym, żeby z tym klientem po prostu więcej rozmawiać.
Ciężko mi jest wróżyć, natomiast myślę, że na pewno dużo wejdzie automatyzacji związanej ze sztuczną inteligencją. Myślę, że też mimo wszystko będzie odnoga, która wróci do starych technik sprzedaży, tej human to human tak naprawdę, tej sprzedaży bezpośredniej. I myślę, że to będzie taka Alternatywa przede wszystkim dla usług premium i bardzo premium, gdzie będzie to taka sprzedaż doradcza, sprzedaż konsultingowa, sprzedaż, gdzie to sprzedawca będzie asystentem, pomo- pom- pomocą taką dla osoby kupującej w celu wyboru najlepszego rozwiązania, które jest dostępne na rynku. Dziękuję również.